Pouczymy się angielskiego? No to lecimy. Cheap to po angielsku tanio. Cheap. Żeby powiedzieć jest tanio, mówimy it's cheap. It's cheap. It's to skrótowo it is. Pamiętacie, jak powiedzieć w Polsce? In Poland. In Poland. Jak powiedzielibyście jest tanio w Polsce? It's cheap in Poland. It's cheap in Poland. Quite cheap znaczy dość tanio. Quite cheap. Powiedzcie, jest dość tanio w Polsce. It's quite cheap in Poland. It's quite cheap in Poland. I think that znaczy myślę, że. I think that. Z tym, że to that, czyli że, jest opcjonalne. Tak naprawdę zazwyczaj mówimy I think i znaczy to myślę, że. I think. Powiedzcie, myślę, że jest dość tanio w Polsce. I think it's quite cheap in Poland. I think it's quite cheap in Poland. It's cheap znaczy jest tanio. Żeby natomiast zapytać, czy jest tanio, mówimy is it cheap? Is it cheap? Tak więc robimy zamianę w kolejności słów i mamy pytanie. Is it cheap? Zapytajcie, czy w Polsce jest tanio? Dosłownie zapytacie, jest tanio w Polsce?
Is it cheap in Poland? Is it cheap in Poland? Pamiętacie, jak powiedzieć tutaj? Here. Here. Powiedzcie, czy w Polsce jest tanio? Tak, myślę, że jest dość tanio tutaj. Is it cheap in Poland? Yes, I think it's quite cheap here. Is it cheap in Poland? Yes, I think it's quite cheap here. Nie jest tanio, to it's not cheap. It's not cheap. Jak powiedzielibyście, nie jest tanio tutaj? It's not cheap here. It's not cheap here. Powiedzcie, nie jest tanio w Polsce. It's not cheap in Poland. It's not cheap in Poland. Expensive znaczy drogo. Expensive. Expensive. Powiedzcie, tutaj jest drogo. Dosłownie powiecie, jest drogo tutaj. It's expensive here. It's expensive here. A jak powiedzielibyście dość drogo? Quite expensive. Quite expensive. Powiedzcie, jest dość drogo w Polsce.
It's quite expensive in Poland. It's quite expensive in Poland. Pamiętacie, jak powiedzieć myślę, że? I think that. Z tym, że that jest opcjonalne. Zazwyczaj mówimy po prostu I think. Powiedzcie, myślę, że jest dość drogo w Polsce. I think it's quite expensive in Poland. I think it's quite expensive in Poland. Jak powiedzielibyście bardzo drogo? Very expensive. Very expensive. W Nowym Jorku to in New York. In New York. Powiedzcie, jest bardzo drogo w Nowym Jorku. It's very expensive in New York. It's very expensive in New York. It's expensive znaczy jest drogo. Żeby zapytać, czy jest drogo, powiemy: Is it expensive? Is it expensive? No i znowu zmieniamy po prostu kolejność słów, no i mamy pytanie. Is it expensive? Zapytajcie, czy w Nowym Jorku jest bardzo drogo? Dosłownie zapytacie, jest bardzo drogo w Nowym Jorku? Is it very expensive in New York? Is it very expensive in New York? Pamiętacie, jak powiedzieć tam? There. There. Czy w Nowym Jorku jest bardzo drogo? Tak, jest tam dość drogo.
Is it very expensive in New York? Yes, it's quite expensive there. Is it very expensive in New York? Yes, it's quite expensive there. Powiedzcie, myślę, że jest dość drogo w Nowym Jorku. I think it's quite expensive in New York. I think it's quite expensive in New York. Podobają Ci się nasze lekcje? Zostaw suba. Chcesz zacząć mówić po angielsku, ale nie masz ochoty wkuwać nudnych regułek z gramatyki? W opisie pod tym filmikiem znajdziesz link do naszego wyzwania Angielski w 30 dni, w którym to krok po kroku nauczymy Cię podstaw języka angielskiego. Cała nauka w kursie, podobnie jak w naszych lekcjach na YouTube, opiera się na mówieniu. Nie korzystamy z żadnych książek, podręczników czy ćwiczeń z gramatyki. Od pierwszej lekcji stawiamy wyłącznie na praktykę i samodzielne budowanie zdań krok po kroku. Pamiętaj także o obserwowaniu nas na Facebooku i Instagramie, gdzie umieszczamy darmowe materiały do nauki angielskiego.